Witam wszystkich. Zapewne widzieliście mapki, które umieszczałem na Facebooku za pomocą aplikacji Endomondo. Od pewnego czasu właśnie śmigam sobie na rowerku do pracy i z pracy. Jest to rower poziomy, trójkołowy. Różnica polega na tym, że siedzisz sobie na fotelu, nie tak jak na zwykłym trójkołowcu na siodełku, a siedzisz sobie na fotelu, właściwie na takim siedzisku, które możesz się spokojnie oprzeć i odciążać kręgosłup. Polecam te rowerki dla osób niepełnosprawnych, dla tych, którzy mogą pedałować. Jest to fajna sprawa. I również są tego typu rowerki, tak zwane handbike'i, na których można pedałować rękami. Na tego typu rowerze właśnie, że właśnie dlatego, że siedzimy na siedzisku, jest odciążony kręgosłup. Dwa, a na takim trójkołowcu no to trzeba różnego rodzaju oprzyrządowania mieć, typu dodatkowe siodełko, oparcie i tak dalej, i tak dalej. Jest możliwość zamontowania, co na razie nie myślę o tym, wspomagania również elektrycznego, trzeba koło zmienić, zamontować mały akumulatorek na bagażniku, przynajmniej dwa. Ale ja na razie wolę pedałować na własnych nogach, że tak powiem, pedałować własnymi nogami, a nie jeździć właśnie przy pomocy silnika elektrycznego. Co do jeszcze faktu posiadania takiego roweru, jestem, będąc po porażeniu dziecięco-mózgowym, nosząc jego skutki, moje Zakopane stało się dla mnie otwartym miastem, dlatego że po pierwsze nie biorę taksówek, przynajmniej bardzo rzadko.
Oszczędzam pieniądze, no właśnie też ze względu na to, że nie biorę taksówek. Mogę dojechać praktycznie wszędzie. Oczywiście zajmuje to trochę czasu. A co jeszcze? W każdym razie jest tak, że mam możliwość poruszania się swobodnego po Zakopanem. Jestem ubrany w kask, kamizelkę i z tyłu mam chorągiewkę bezpieczeństwa właśnie po to, aby mnie kierowcy widzieli. Tam zdarza się czasem, że ktoś tam zatrąbi, że prawda, ale w miarę jest to bezpieczne. W miarę jest to bezpieczne również, także nie ma problemu. Co jeszcze? Króciutko. Także tak, ostatnio kupiłem nowe opony. Właśnie ostatnio kupiłem nowe opony. No i zobaczymy jutro, jak to wygląda. Na razie dosyć taki czas poprawiłem. W dół jadąc gdzieś 25 minut, 25 minut, może troszkę więcej pojechałem sobie do domu. Także tak to wygląda. Polecam jeszcze raz wszystkim te rowerki. Może moja wypowiedź nieco jest chaotyczna, ale mam nadzieję, że sens został zachowany. No i tyle. <laughs> Polecam wszystkim. Do zobaczenia. Jeszcze raz coś nagram, może coś nagram, to prawda. Dalej. Może porobię jakieś zdjęcia tego rowerku, może. Polecam wszystkim jeszcze raz i do zobaczenia.